Dziewiąte. Równanie. Takie oto. No, po lewej stronie jest jakieś wyrażenie czwartego stopnia, gdyby to wszystko wziąć i powymnażać. Po prawej stronie jest 0. I ono ma dokładnie jedno rozwiązanie rzeczywiste, 2, 3 lub 4. No ja bym powiedział, że ono ma dwa rozwiązania rzeczywiste, a to dlatego, że x kwadrat minus 27 minus 27 da się, stosując wzór skróconego mnożenia na iloczyn sumy przez różnicę, zapisać jako x minus pierwiastek z 27, już nawet nie wnikam, ile to jest, razy x dodać taki sam pierwiastek z 27, zaś x kwadrat plus 16 nic się z tym nie da zrobić. Czyli to przechodzi zupełnie, zupełnie bez zmian. Dalej. Co więcej, wyrażenie x kwadrat plus 16, zobacz, że jakąkolwiek liczbę podstawisz w to miejsce, w miejsce x, to podniesiona do kwadratu będzie dodatnia lub co najmniej 0. Więc jeszcze powiększona o 16 to na pewno jest większe od zera. Czyli tego nawiasu drugiego nie da się w żaden sposób wyzerować. Więc można by go stronami podzielić przez ten drugi nawias i interesuje nas tylko to. A tu widzimy, że żeby wyzerować wyrażenie składające się z mnożenia tylko tych dwóch nawiasów, no to wystarczy albo tutaj wysłać tą liczbę pierwiastek z 27, albo tutaj wysłać liczbę minus pierwiastek z 27. Więc są to dwie liczby, które są w stanie wyzerować lewą stronę równania. Stąd potwierdza się przypuszczenie, że prawidłową odpowiedzią jest ta pod literką B.